Witajcie w mojej bajce, czyli dalsza zabawa z licznikiem prędkości od Mercedes W124. No, cały czas walczę nad tym, żeby jednak puścić go na silniku z linki. No i testuję różne silniki i prędkości obrotowe. Sprawdzam, przy jakich prędkościach obrotowych najniższych silnik wystartuje, jakie ma najwyższe, czy prędkościomierz uda się wyskalować do maksimum. No i już wiem, że silniki z obrotami rzędu 3,5-5 tysięcy obrotów na minutę nie pójdą, gdyż PWM nie pozwoli wystartować silnik na bardzo niskich obrotach. Przynajmniej tak zwykły silnik DC, nie serwomotor. Jak widzicie, teraz mam tak naprawdę ustawione na najniższą wartość, przy której on startuje, czyli to jest około 60 na godzinę. Nie jestem w stanie na tym silniku uzyskać niższych prędkości. A maksymalna prędkość obrotowa dla tego silnika 255 wysterować na maksimum PWM, no to jest tych 210 km na godzinę i to już są maksymalne obroty tego silnika przy 12 V. Więc szukam dalej odpowiedniego silnika. Muszę na pewno silniczek znaleźć z obrotami rzędu między 10-12 tysięcy obrotów na minutę. Do tego przeliczyć przekładnię. No i to powinno wtedy działać nawet na niskich prędkościach. Bez problemów. Obserwujcie mój kanał i mam nadzieję, że wkrótce się to uda zrobić.